Witajcie w kolejnym odcinku. Już najwyższy czas przesadzić paprykę mini chili. Najważniejsze to przygotować jej odpowiednie podłoże. Na dno doniczki dajemy trochę piasku i żwirku. Na to obornik, a obornik przysypujemy ziemią o odczynie obojętnym, żyzną i lekką. Większość sadzonek już wsadziłem, teraz sadzę ostatnią. Do dołków ziemi wkładamy korzonki, zasypujemy ziemią i podlewamy papryczki. Takie sadzonki można już wystawić na pole. Pamiętajcie jednak, by do piętnastego maja na noc przykrywać doniczkę gołowłókniną lub wnosić do domu. W innym wypadku roślinki mogą nie przeżyć spotkania z przymrozkami. To już koniec w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i lajkowaniu filmu. Do widzenia.